To wielka przyjemność się spotkać z Wami. Miałam tutaj już okazję bywać. Też pamiętam bardzo dobrze spotkanie z panem Kajetanem Rajskim, który opowiadał o żołnierzach wyklętych, czyli taka prawdziwe spotkanie o historii, o bardzo ważnych elementach z naszej polskiej historii, historii naszej ojczyzny, o ludziach, którzy walczyli, żeby ta nasza ojczyzna, Najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska, stała się niepodległą. Dzisiaj.
Ja uważam, że wiedza o funkcjonowaniu naszego państwa jest bardzo ważna w dzisiejszych czasach, szczególnie dla młodzieży, która teraz bardzo jakby szybko dorasta i bardzo szybko się uniezależnia. Dlatego wiedza taka rzetelna, która jest przedstawiana przez przedstawicieli naszego kraju, jest takim właśnie też pokazaniem patriotyzmu polskiego i tego, że obywatele młodsi też biorą udział w państwie.
Trudne były pytania?
Niektóre mogły sprawić jakieś problemy, ponieważ były takie niecodzienne, jak na przykład o niektóry procent na przykład kobiet w parlamencie. Aczkolwiek niektóre były dosyć proste, jak na przykład o liczbę posłów albo senatorów, albo jak ma na imię aktualnie pani marszałek Sejmu albo pan marszałek Senatu.
Bardzo dziękuję. Wspólne zdjęcie tutaj. I mężczyźni. Tak, mogłam swój znowu, nie tak łatwo.